Cześć.
Cześć. Witamy Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie już dawno zapowiadany filmik o podróżowaniu z fretkami. I co teraz? My generalnie, jak gdzieś dalej jeździmy, to wolimy nasze freciaki brać ze sobą.
Z dwóch powodów. Po pierwsze, no nie robimy spokoju ducha, nie robimy nikomu problemu, że musi się zająć fretką.
Dla spokoju ducha. Ale słońce razi.
No daje słońce. A drugi powód, no to to, że my lubimy z nimi podróżować.
Nie wiem, czy w ogóle coś będzie widać na tym filmiku, bo jesteśmy tak prześwietleni oboje. Generalnie tak. My jesteśmy już w drodze od jakichś 7 godzin.
No.
I jeszcze przypuszczam półtorej, dwie przed nami.
2 godziny, no.
Więc to jest chyba najdłuższa nasza trasa z freciakami. Bo zwykle tak jeździliśmy jakieś 100 kilometrów, nie?
No do 100,
Zwykle tak do Wrocka jechaliśmy i już.
Brenno 40, 50.
No.
Chociaż do tego Karpacza było też sporo.
No ale zwykle jeździliśmy tą stówkę w jedną stronę.
Zwykle tak.
Więc w sumie tak. Co a propos tego podróżowania. My mamy transporterek, taki dosyć spory.
Taki. Tak, dla takich średnich psów.
Gdzieś tu jest. Kotów, jakich psów.
Kotów, psów, no a średni pies też to jest...
Średni pies się w to nie zmieści. Dla szczeniąt.
Zależy, co uznajesz za... To nie jest dla szczeniąt.
To jest dla kotów.
Dobra, dla małych psów i kotów.
Nieważne, to jest duży transporterek dosyć.
Tak. Mieści się w nim kuweta, miska i kocyk.
No, czyli w sumie te najważniejsze takie rzeczy dla fretki, żeby mogła normalnie funkcjonować w środku, czyli spać, załatwiać się, napić się, najeść, to wszystko jest, bo już w tym transporterku była też miseczka dołączona, taka przyczepiana o szczebelki. I kuweta właśnie jest taka narożna, czyli w sumie nie zabiera za dużo miejsca, nie? A fretki tak lubią po kątach robić, więc po co inna?
My wybierając kuwetę zwróciliśmy właśnie uwagę na wielkość jej, ponieważ stwierdziliśmy, że jak jedziemy gdzieś na kilka dni, no to ta kuweta będzie, kuweta, Boże, co ja mówię, kuweta, transporterek. Braliśmy pod uwagę wielkość, żeby był większy, ponieważ to ma spełniać formę klatki, jak wjeżdżamy, nie? Nie bierzemy całej 1,5-metrowej klatki ze sobą, tylko przez te parę dni śpią w transporterku.
No, to powinno być na tyle duże, żeby oni się tam nie dusili, nie? Wiadomo, że biegać po tym nie będą, ale żeby mogli się ruszyć jakkolwiek.
I tak, jeśli chodzi o trasę, to generalnie fretki dobrze się czują w podróży, nie?
Fretki w podróży po pierwszych, nie wiem, 15 minutach pójdą spać. Po prostu z nudów. Musicie im zagwarantować tak naprawdę w transporterku tylko
No, coś miękkiego do spania.
coś miękkiego do spania, gdzieś, żeby mogły się załatwić i wodę, bo też w trasie nie będą tak jeść.
No ale właśnie z tą wodą w sumie też nie do końca, bo one i tak przesypiają, one w trasie ani nie jedzą, ani nie piją za dużo. I teraz zależy, jak długa właśnie jest trasa, bo jak my jeździmy 100 km zwykle, albo w ogóle, albo jeszcze mniej, to one praktycznie nie piją przez całą drogę, bo śpią.
No. Tak.
Teraz mieliśmy sporo, sporo kilometrów, wiele godzin w drodze, to robiliśmy tak co 2-3 godziny mamy przerwę.
To robiliśmy przerwy i na przerwie.
Freciaki wtedy wypuszczamy na jakiś spacerek krótki, dostają pić, jeżeli chcą, to dostają też jeść. Znaczy jedzenie mają cały czas, podjadają karmę czy mięso. I tyle, bo większość drogi przesypiają, więc właśnie zależy, jak długo jeździmy, to wtedy co te 2-3 godziny można jakąś przerwę zrobić, żeby dać im się napić, a tak to śpią. Co jeszcze? My mamy transporterek ze względów bezpieczeństwa, zawsze przypinamy go pasami.
Tak.
Nie wiem, czy to w ogóle widać, pewnie nie.
Transporterkę mało chyba widać, ale to wam pokażemy, jak się gdzieś zatrzymamy, to wam pokręcimy.
Gdzieś tam na przebitkach jakieś będzie. Ale no, przypinamy pasami, no bo wiadomo, z różną prędkością się jedzie, czasami się mocniej zahamuje i żeby to nie poleciało do przodu, to właśnie jest transporterek pasem przypięty i się trzyma tam, gdzie ma się trzymać. Generalnie nie wiem, co możemy więcej powiedzieć, bo fretki właśnie głównie śpią, mało jedzą, praktycznie nie jedzą, mało piją.
Są mało kłopotliwe.
Generalnie właśnie dobrze znoszą podróże, więc jeżeli chodzi o jakieś noclegi gdzieś tam w jakichś hotelach, to no wiadomo, że fretki różne zapachy pozostawiają, więc trzeba tam właścicieli o tym uprzedzić, że
Tak, i wziąć ze sobą odświeżacz do powietrza.
generalnie spytać, czy można w ogóle ze zwierzęciem przyjechać,
<laughs> I weźcie ze sobą zapas psikacza do powietrza, odświeżacza.
żeby zostawiać dobre wrażenie, żebyście